Tu konsola. Tu też konsola. To też konsola. To także konsola. Tu napęd. Tu też napęd. To także napęd. To też napęd. Tu nie ma napędu. Tu też nie ma napędu. Tu też brak napędu. Witajcie kochani. Na wstępie wybaczcie mój głos, gdyż dopadło mnie przeziębienie. Aura, jak widać, jaka nam towarzyszy, jest dość mieszana. Podobnie jak nastroje po prezentacji PlayStation pięć Pro. Tak więc słuchajcie, poprzedni materiał pokazał, jak wielkim tematem do dyskusji było to wydarzenie, a liczba komentarzy pod filmem, wyświetleń, polubień była imponująca. Zresztą jak w większości materiałów na ten temat na YouTubie. Za co chciałbym Wam serdecznie podziękować. Jestem niezmiernie wdzięczny za dyskusję. I w tym momencie też witam serdecznie wszystkich nowych subskrybentów. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze czuć w ekipie, na kanale i treści materiału będą Wam się podobać. Słuchajcie, przechodząc do sedna sprawy, chciałbym kontynuować temat PlayStation pięć Pro, ponieważ nie tylko w mojej opinii jest to jeden z tak zwanych punktów zwrotnych w, można powiedzieć, rozwoju naszej branży. Słuchajcie, gdy emocje nieco opadły, obejrzałem kilka podsumowań, no także przeczytałem wiele artykułów od komentatorów i innych twórców i dostrzegłem, że nie byłem osamotniony w tej krytyce i moim sceptycyzmie, tak? Dziś chciałbym z Wami porozmawiać, o ile mój głos pozwoli, <clears throat> w temacie decyzji Sony o tym, żeby nie montować standardowo napędu Blu-ray w P S pięć Pro i temu, jak to wpłynie właśnie na przyszły rozwój branży, czy może jego brak, tak? Ujmijmy to, powie-, powiedzmy szczerze, teoretyczny rozwój będzie dobry dla nas graczy, czy nie? Ma to większe znaczenie niż może nam się wydawać, lub inaczej, ma to większe znaczenie niż Sony chciałby przyznać, bo nie oszukujmy się, brak napędu w standardzie jest niczym innym jak kolejnym kamieniem milowym w transformacji modelu dystrybucji oprogramowania, czyli gier. Dodatkowo fakt opcjonalności napędu rodzi pytania o jego poziom dostępności, nie mówiąc już o cenie, która, jak wiecie dobrze, dzień po ogłoszeniu P S pięć Pro poszybowała w górę. Normalnie to było tam około pięćset złotych, potem skoczyło to do siedmiuset siedemdziesięciu, aż do najwyższej ceny, jaką widziałem, to było tysiąc trzysta. Tak więc słuchajcie, nie przedłużamy, łyk espresso, wasze zdrówko i lecimy z tematem dzisiejszego filmu.
No dobra, jestem z powrotem, głos jeszcze funkcjonuje, dlatego nie traćmy czasu i lecimy. Słuchajcie, na drugi dzień po ogłoszeniu przez Sony faktu, że nie umieszczą fizycznego napędu w P S pięć Pro, ceny tego akcesorium poszybowały na maksa w górę, a ich zakup z godziny na godzinę był coraz bardziej utrudniony. Tak jak wspomniałem, rekordową ceną, jaką widziałem, było tysiąc trzysta złotych ponad w ofercie jednego z znanych marketów. To dotyczyło nie tylko Polski, ale też sprzedaży detalicznej na całym świecie. Czyli nie tylko u nas Allegro, sklepy i inne portale sprzedażowe, ale tak samo eBay cały i wszystkie zachodnie sklepy. To skłania nas do tezy, że podaż tego produktu była no, jednak chyba na małym poziomie. Jak już wspomniałem, brak napędu to ewidentny krok naprzód w kwestii transformacji modelu dystrybucji gier i jeszcze większej marginalizacji fizycznych nośników. Tak, tych fizycznych gier, które są solą w oku wydawców i koncernów, bo przecież jak to możliwe, że ten bezczelny Smith, Kowalski, Moreno czy Kawaguchi, <clears throat> czy Kim jakiś tam, mogą sobie robić z grą co chcą, prawda? Aktualnie mając wybór, jeśli chcę, to kupuję grę od na przykład Bartka, tak jak to zrobiłem w przypadku Rise of the Ronin. Bartek ograł grę, ja ją sobie od niego odkupiłem i tak jak niedawno widzieliście na live, grałem sobie. To samo po przejściu Spidermana, tak? Przeszedłem Spidermana dwójkę, sprzedałem go i mogłem kupić inny tytuł, prawda? Niestety, jak wszyscy dobrze wiemy, tego samego nie da się zrobić z wersjami cyfrowymi, które niestety nie są naszą własnością, bo de facto mamy tylko, kupujemy licencję na ich użytkowanie. Taka jest prawda. Gry fizyczne to też coś, dzięki czemu my, jako starsi gracze, poznaliśmy masę ludzi, masę kolegów, przyjaciół. Zawieraliśmy dzięki temu nowe znajomości. Dość powiedzieć, że Bartek z kanału Tactical Gamer, którego też gościliście, gościliśmy na kanale, ja też u niego gościłem. Słuchajcie, no ja poznałem się z Bartkiem właśnie w sklepie z grami, tak? Ja przyszedłem wymienić gry, gdzie on pracował. Tak samo masę ludzi poznaliśmy na giełdach i, i tak, też tak w sklepach, prawda? Albo na osiedlach wymienialiśmy się grami. No, to jest jakby coś takiego też, no, tworzenie właśnie wspólnoty. Niestety wiele osób tkwi już w tym przysłowiowym Matrixie gier cyfrowych. I słuchajcie, tak jak w filmie w Matrixie było, była grupa tych, o których Morfeusz mówił, że są tak głęboko zintegrowani z macierzą, z Matrixem, że próba ich odłączenia było, mogłaby się zakończyć dla nich tragicznie.
Od zwolenników cyfry ja ciągle słyszę te same argumenty, że to dla nich jest wygodne, że to dla nich jest lepsze, bo oszczędzają miejsce w mieszkaniu, nie muszą wstawać i wkładać płyty. No i na koniec, że cała kolekcja, którą, którą mają, jest w jednym miejscu i za żadne skarby nie chcą wracać do pudełek. Zresztą nikt im nie broni i nikt im nie każe wracać do pudełek, prawda? Tylko że ja zapytam w takim razie, jaka kolekcja, skoro tak naprawdę nie posiadamy fizycznie y, cyfrowej gry, tak? Nie mamy do niej prawa własności, nie możemy w nią w pełni dysponować, tak samo jak możemy dysponować grami na nośniku fizycznym. Bo dajmy na to, że w grze jest, załóżmy, licencjonowana muzyka, bądź też auta licencjonowane. I w przypad- w przypadku gry wyścigowej i nagle wydawca mówi, że musi je usunąć, bo na przykład utracił licencję, tak? I oddaje nam pieniądze. Okej, P A L sześć, niech, niech to będzie tak. A na przykład jak zrobi zamianę i wrzuci wersję okrojoną o część gry, na którą utracił licencję, tylko że słuchajcie, no to jest ciągle manipulacja towarem, który my podobno, podobno kupiliśmy. Albo na przykład sytuacja, w której wprowadzana jest cenzura danej gry, bo z czasem zawarte w niej treści z różnych powodów ktoś może uznać za niewłaściwe, niestosowne, obraźliwe dla ludzi bądź też specyficznych grup, tak? Niepotrzebne skreślić. Twórcy na innych kanałach, którzy tak jak ja teraz starają się uzmysłowić sedno problemu, że zmierzamy niestety ku jednokanałowemu systemowi dystrybucji i jeśli zawczasu nie powiemy stop, jak to zrobili gracze z grą Concord na PlayStation pięć, to w pewnym momencie, słuchajcie, będzie za późno. Obudzimy się w momencie, kiedy będzie to punkt już bez powrotu. Korporacje znają tylko jeden język – siły i pieniędzy. Decydujmy świadomie, decydujmy portfelem, nie instynktem. Zawsze, powiem wam, zawsze mnie zadziwia to, czemu tak łatwo wiele osób dało sobie wmówić, że zamiana dobra na nośniku fizycznym jest tożsama z dobrem na nośniku cyfrowym, gdzie pozbawione, pozbawieni jesteśmy własności. Nie przemawia do mnie tłumaczenie, że to postęp, przyszłość, a ja jestem jakimś kurde boomerem. Nie, po prostu chcę mieć możliwość decydować o swojej własności, mieć coś swojego, a nie prawo użytkowania, które ktoś mi arbitralnie może zmodyfikować bądź też zabrać. Chcę mieć swoją grę, zobaczcie, w fizycznym nośniku i móc z nią zrobić co chcę, ale ja wiem, że to posiadam. Na coś takiego ja się nie zgadzam i wy jako gracze też nie powinniście.
Kolejnym problemem, do którego dochodzimy, jest też kwestia egoizmu. Słuchajcie, ja sam potrafię zrozumieć, że dla niektórych, znaczy dla niektórych, no dla wielu osób, z wygody ktoś chce mieć cyfrowe gry tylko, bo wygoda, bo oszczędność miejsca, tylko we wszystkim powinniśmy zachować balans, prawda? Możliwość wyboru. Niestety większość zwolenników cyfry traktuje mnie i innych ludzi, którzy są bardziej za fizycznymi nośnikami, jako odludków, jako intruzów. Ja nie rozumiem, jaki jest problem, że ktoś chce mieć własność gry, swoje gry. Naprawdę nie chciałbym dożyć czasów, gdzie ci ludzie obudzą się z przysłowiową ręką w nocniku, gdy bez możliwości wyboru cyfra bądź fizyk, ceny gier cyfrowych dyktowane przez wydawców będą już tak wysokie, że alternatywy nie będzie. Wtedy, słuchajcie, ja i moi przyjaciele wyciągniemy sobie Dreamcastika, zobaczcie, albo Saturna, albo na przykład o P S dwa, trochę na odwrót, jest napędzik, złapiemy padziki i będziemy grać. I tak to będzie wyglądać. My nie będziemy w Matrixie, będziemy sobie grać w gry. To wy zobaczycie nagle inny świat, gdzie kto inny będzie wam dyktował ceny, a wy nie będziecie mieć, niestety nie będziecie mieć wyboru. My sobie damy radę. My dinozaury, my boomerzy, my stare dziady, bo będziemy mieć właśnie nasze kolekcje. Pomyślcie o tym, naprawdę. Zawsze warto mieć wybór. I teraz, jak to się ma do opcjonalnego napędu w P S pięć Pro? Słuchajcie, może być taka sytuacja i tak podejrzewam, że będziemy na łasce lub niełasce Sony, bo od tego momentu będą oni mogli na swoich warunkach, według swojego widzimisię, ograniczać podaż zarówno tego akcesorium, jakim jest napęd, i razem z tym przesuwać wajchę znacząco w kierunku wydań cyfrowych. Zobaczcie, przez lata gracze byli przyzwyczajeni do wcześniejszych premier cyfrowych. Dzięki temu ta cyfra jeszcze bardziej zdobywała popularność. W ten sposób działano na psychikę gracza, bo gracz jest bardzo czasami chce jakąś grę. Sami też mieliśmy takie sytuacje, że mieliśmy ciśnienie, bo taka gra już nam tak się podobała, że bardzo ją chcieliśmy. Poza tym wszelkie preinstalacje, które dawały szybszy dostęp, że nie trzeba było czekać na instalację płyty. I zobaczcie, że nagle jesteśmy w tym Swoistym spektrum okna Overtona. Pamiętacie premierę Xbox One i planowany wymóg przypisywania gier do konsoli i Always Online? Wtedy to było po prostu nie do pomyślenia i gracze pokazali Microsoftowi po prostu żółtą kartkę, co Sony notabene skrzętnie wykorzystało.
This is how you share your games on P S four. Thanks.
Stało. Coś, co kiedyś gra, dla graczy było nie do pomyślenia i nieakceptowalne, teraz nagle jest rozsądne, popularne i akceptowalne. Zobaczcie, czas zrobił niesamowitą różnicę przez te jedenaście lat od pamiętnego dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Warto też tutaj nadmienić, że ta walka niestety nie jest równa, bo dystrybutorzy, a zwłaszcza koncerny, mają wsparcie ogromnych budżetów, nie tylko na promocję, ale też na badania marketingowe, na psychologów, behawiorystów, speców od marketingu, speców od właśnie zakupów, którzy, nie wiem, mogą nawet też sprawdzać, jak, na jakich próbach danej społeczności dany produkt osiągnie sukces, prawda? Teraz mam apel do tych, którzy mają, jak to się mówi, wyjebane na to, czy będą wersje fizyczne gier, czy ich nie będzie, i ogólnie myślących, że najważniejsze jest tu i teraz, a to, co będzie, to już można to mieć gdzieś, tak? I tak zapytam, czy naprawdę nie obchodzi was to, że robicie przysługę typom z korporacji pokroju Chrisa Deeringa, byłego pracownika najwyższego szczebla w Sony? Niechlubnie zaś zasłynął wypowiedzią ostatnio, że zwolnieni pracownicy z game devu powinni sobie pojechać na plażę, przeczekać. Mówi też, że niedawne zwolnienia w Sony nie są rezultatem korporacyjnej chciwości. Serio? Nie no, nieźle. Czy też rodzynek z jego wypowiedzi w postaci, że zwolnieni powinni przeczekać i sobie znaleźć niskopłatną pracę, jak i jazdę na przykład w Uberze. Nie no, zaiste, kuźwa, wujek dobra rada, prawda? Kolejny też Phil Spencer i jego ciągłe pierdolety o tym, jak mu jest przykro, że musi, musiał zwolnić kilka tysięcy ludzi, że prowadzi biznes i musi zarabiać. Jak to on się martwi o ten rynek gier, że on się nie rozwija i on właśnie robi wszystko, żeby ten rynek gier się rozwijał. I ja teraz zapytam, Philu, skoro martwisz się o rynek gier, to czemu Pozbyłeś się i wywaliłeś na bruk ludzi z Tango Gameworks, twórców Hi-Fi Rush, czyli najlepszej gry Microsoft, na Microsoftu, z Microsoft Studios z zeszłego roku. To jest dla mnie po prostu, oni z jednej strony jedno mówią, a drugie robią. Takim oto ludziom, kompletnie odklejonym od rzeczywistości, podbijacie statystyki, spełniacie ich ukryte marzenia o tym, że już niedługo gracze nie będą o niczym decydować, a jedynie o czym będą mogli decydować, to czy kupić bądź nie kupić jakiś e, tytuł. E, I tak oto wpadniemy jak mucha w sieć pająka. Zresztą ta decyzyjność jest według mnie też wątpliwa, bo słuchajcie, wiele osób już teraz kieruje się impulsami w kwestii zakupów i właśnie o to chodzi wydawcom i korporacjom. Uderzają w instynkty, próżność i stworzenie wrażenia wyjątkowości. Zobaczcie przykład gier sezonowych jak FIFA czy Call of Duty. To są gry, które często ludzie kupują też z przyzwyczajenia, bądź też sytuacja, przykładowo to, co stara się robić Apple, robi, tworzy taką jakby niby aurę bycia elitą i tak dalej. I jest jeszcze inny, inna kwestia, która mnie zastanawia. Co jest jeszcze dziwne dla mnie, to to, że gracze zawsze lubią postacie z gier czy filmów walczące z systemem, walczące z rządem, walczące z uciskiem, walczące z dyktatami korporacji. Zobaczcie taką postać Fate z Mirror's Edge, prawda? Gdzie łamiemy blokadę swobodnego przepływu informacji. Ona jest jakby tym kurierem przekazującym niekontrolowane wiadomości, tak? Bohater Watch Dogs walczący między innymi z jakimiś tam skorumpowanymi korporacjami. V z Cyberpunkiem, z Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, walcząca jakby z systemem, tak? Walczący, w zależności jaką postać wybierzemy. Czy też wreszcie Neo i spółka z filmu Matrix, prawda? I teraz, gdy przychodzi do walki i jakby wywalczenia naszego dobra, naszego wspólnego interesu i przyszłości naszego hobby, to gracze właśnie są podzieleni, są egoistyczni. Wszystko jest spoko, dopóki, tak jak już wspomniałem, mamy wybór. A wszelkie znaki na niebie pokazują, że te możliwości wyboru będą coraz bardziej ograniczane. Powiem Wam, że fakt, że Sony jakby nie pokazało na tym pokazie technologii PlayStation pięć Pro żadnych gier, chyba nie jest przypadkiem, bo mam taką teorię, że oni zrobili to Właśnie to było celowe. To był efekt zaplanowanej akcji, żeby cały ten hejt, cała ta krytyka wylała się właśnie na nich wcześniej, tak aby wcześniej rozbroić tę bombę tej wysokiej ceny, tego, że nie ma fizycznego, fizycznego napędu w konsoli, w zestawie. I pomyślałem sobie, że na zapowiedzianym State of Play niedługo oni ma, mogą pokazać jakiś mega nostalgiczny hit. Taki pokroju, nie wiem, remake'u Metal Gear Solid, który zagra na uczuciach znaczącej większości graczy, których dzieciństwo było, przypadało na czasy pierwszego PlayStation. Tak jak wspominałem, za nimi stoją dziesiątki bądź nawet setki milionów dolarów na promocję, analizy zachowań i tak dalej. I tak sobie pomyślałem, co gdy nagle okaże się, że to my gracze jesteśmy tym przysłowiowym psem Pawłowa, którego odruchami można sterować i jeśli odpowiednio nim pokierujemy i przyzwyczaimy, to będzie się zachowywać w odpowiedni sposób w określonym czasie. Wiadomo, są to tylko moje przemyślenia, moje analizy oparte na tym, co ja widzę. Teraz można powiedzieć, że jedno jest bardzo prawdopodobne, że po tym jak Microsoft oddał pole i przy aktualnej krytyce Sony, no to powiem Wam, że Nintendo może tutaj urastać do e, faworyta w peletonie. Oni są teraz w idealnej pozycji. Wystarczy, żeby wyszli na scenę, zapowiedzieli Switcha dwójkę. Dajcie znać w komentarzach, e, jak oceniacie tą sytuację z napędem i ogólnie ceną konsoli, ceną napędu, jak to skoczyło do góry, brakiem w stanach magazyn-, stanów magazynowych tego, tego akcesorium. I jak myślicie, jak to się wszystko potoczy? Czy Sony będzie może blokować i ograniczać sprzedaż tego akcesorium, żeby jeszcze bardziej wymusić przyszłość, szybszą przyszłość all digital, czy, czy może jednak jeszcze nie? Dajcie znać. Mój głos chyba wytrzymał, był słyszalny. Dziękuję serdecznie za wszelkie komentarze. Zostawcie kciuka. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam serdecznie też do subskrypcji, jeśli nie subskrybujecie. Widzimy się przy następnym filmie. Hej, cześć!